Siemanko, z tej strony Sillena i witajcie w nowej serii. Morze MODÓW, tak jest. Nie było na mojej serii właśnie jakiejś takiej serii, na moim kanale nie było takiej serii charakterystycznej, więc to może być ta seria. Więc tak, mamy kilka wgranych, kilka modyfikacji. Mam nadzieję, że będziemy się dobrze bawić. Odcinki będą w miarę regularnie. No i co? Zaczynamy. Mamy tutaj jakieś wielkie drzewa. Może zetnijmy trochę drewna. Tak jak mówię, to będzie charakterystyczna seria. I tutaj od razu nie jest żadna ściągnięta z kogoś, nic takiego. Modyfikacje są różne, różne, nie ma tam... Myślę, że najwięcej będziemy się zagłębiać w modyfikacji Twilight Forest. I wydaje mi się, że to będzie ta topowa modyfikacja, którą będziemy zgłębiać w tej serii. No więc dobra, zaczynamy od tych podstawowych, podstawowych, podstawowych rzeczy. Myślę, że w tym odcinku nie będę za długo gadać i tak dalej, i tak dalej. Standardowo robię kilof. Tylko kilof drewniany. Tutaj widzę obok jakiegoś cave'a, ale chodzi o to, żeby wykopać trochę kamienia. Ok. Więc pokopmy trochę kamienia. I co ja tutaj jeszcze mogę dodać? Że nigdy nie robię na początku łopaty, siekierki i miecza drewnianego, bo po prostu moim zdaniem się nie opłaca. Tak, nie opłaca się po prostu. Wystarczy wykopać się chyba 11 kawałków, czy trochę więcej i już się ma na te <clears throat> narzędzia. A tak później te drewniane, nic się z nimi nie da zrobić i tak dalej, i tak dalej. Nie, to nie dla mnie. No dobra, robimy sobie te podstawowe narzędzia, wszystkie ładnie. Myślę, że tyle patyków powinno starczyć. Okej. Toporek. To. Coś jeszcze nam brakuje. Jeszcze miecz. A motyki na razie nie będę robić. Dobra. Zabierajmy to. Jestem ciekawa, czy siekierką uda się ściąć te wielkie drewno.
Nie, chyba nie. No dobra, potnę troszkę, tak? Bo mam moda Fabricator, oczywiście chyba. Jeśli go wsadziłam. Jeśli go wgrałam. Tak jest, co ja gadam, jest. Dobra, tutaj mamy jakieś zwierzątka, to sobie zostawmy, ale krówce już nie odpuścimy. I owcy też. Wełna musi być. No i na pewno charakterystyczną modyfikacją będzie też Mo' Creatures. I może jeśli jakieś znajdę modyfikacje, to też się na pewno wgram jakieś ciekawsze. Żebyśmy mieli co robić po prostu. O, tam są świnki i tak dalej. To się na pewno nie obrażę. Jakie sobie zabiję. Oj. Więc tak, zacznijmy Morze modów. Morze modów. Jakoś szukałam właśnie takiej nazwy, a mnóstwo nazw już jest takich. Trudno mi było coś nowego znaleźć, a wydaje mi się, że takiej nazwy właśnie u nikogo nie spotkałam. Morze modów. Brzmi całkiem nieźle. Dobra. To jest jakieś... A nie, to tylko cień padający. Myślałam, że to jest jakieś fajne drzewko inne jeszcze. Okej, i jeszcze owieczkę jedną i mam już na łóżko. Myślę, że zagłębimy się do tego cave'a. Jest to oczywiście modyfikacja Biomes O' Plenty, więc będzie mnóstwo, mnóstwo ciekawych modów. Nie wiem dokładnie, ile ich jest, ale chyba 100, coś koło 100 jest tych biomów. Nie pamiętam dokładnie. I więc na pewno nam się tutaj nie znudzi. Dobra. Ej, co ty chcesz, Big Kacie? Ty tygrysku niedobry. Pobił mnie. To smutne. Dobrze, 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 dobrze. O, to jest ten znowu ten dzik. Czy jak ktoś tam... Czy co to w ogóle jest? Bo dzik to dzik, ale co to jest? Odejdźmy od tego jak najdalej, ale to był kanion gdzieś. Gdzieś myślałam, że to tutaj były te... Jakaś kopalnia większa. <clears throat> Żeby zdobyć trochę żelaza i móc przenocować. Byłoby całkiem spoko. A tutaj coś mamy. O, fajna miejscówka. Tak normalnie pod drzewem.
To sobie takiego klocuszka weźmiemy. I tutaj chyba też nic ciekawego nie ma. Jakiś węgiel by się przydał. Choć w sumie dobra. Zrobimy sobie prowizoryczny pierwszy domek. I dobra. Zrobimy jeszcze trochę tylko węgla. I będziemy kończyć pierwszy odcineczek. Dobra, a tutaj co ja mogę jeszcze zrobić? Mogę zrobić sobie łóżko. Dwie... Uff, od tamtej owcy nie dostaliśmy wełny. Jak przykro. Niedobra owca. O, tutaj też coś jest. O, jest węgiel! Jech. Dopiszmy to sobie też cave. Inny kolorek. Troszkę trzeba było wziąć. Skąd ja przyszłam? Skąd ja przyszłam? Skąd ja przyszłam? Stąd. A no i jakieś nudne momenty będę wycinać. Tak, będę wycinać. Jak na przykład jakieś zbieranie większe drewno, to na początku jeszcze uszło, ale już później jakieś zbieranie drewna to nie to. Tego się nie chce oglądać. Dobra, ale nie mamy. W ogóle na jakim ja gram? Na łatwym. Dobrze, będę grać na łatwym. Bo i tak powiem wam, jest dosyć trudno. Tego cave'a sobie myślę zostawimy na kolejny odcinek. A teraz wróćmy do domku. Okej, tu sobie już to zakończmy. I róbmy. Przypalajmy jedzenie. Zróbmy łóżko. Ja to troszkę chcę. Troszkę tutaj pozmieniam jeszcze na pewno. Poza odcinkiem. I na następnym odcinku zobaczycie, co się dokładnie zmieniło, co i jak, co będziemy robić. I myślę, że na początek tyle wystarczy. No to co? Dzięki, cześć, na razie, do następnego odcinka. Yo!
Jeżeli dotrwałeś do końca filmu, strzel łapkę w górę i obejrzyj następny, na przykład jeden z tych. Dzięki!